Hello. Okay. Uh, good afternoon, everyone. Uh, thank you very much for the invitation. It's uh, really a pleasure to be here. And I was asked to give this presentation in English. Uh, so my today uh, speech will be about the E S G best practices in outer space, regulatory challenges. Um, as I'm working uh, between a couple of space uh, industries in the C E region, um, I would like to um, focus uh, mostly on sustainable uh, development of uh, space, um, and my presentation will be about environmental, social, and corporate governance um, from dual perspective. Uh, actually, as previous uh, mentioned, um, the E S G uh, policies and um, standards are uh, quite um, the same to all of the space industries. So I will try to focus mostly uh, on uh, sustainable development in outer space. Um, what is the definition of sustainable development and why we actually need that? Uh, then I will try to briefly introduce the regulatory environment, um, what we can do here in space, in, uh, in the Earth to uh, somehow improve our sustainability in outer space. Uh, as uh, previously mentioned on the panel, um, actually we made a lot of mess in a space. The LEO orbit is uh, already really crowded, uh, so we need a lot of uh, instruments uh, to support uh, prevention and mitigation, uh, inter alia of uh, space debris. Then I will try to uh, introduce you the case study, uh, which was also mentioned before, uh, as the first fine about creating a, uh, orbital space debris was uh, imposed uh, by United States. And then I will get, come to the
To the conclusions.
Na koniec przedstawię moje wnioski.
So E S G in the space industry.
E S G w przemyśle kosmicznym.
Uh, actually, here I'm presenting the dual perspective.
Przedstawiam to podwójną perspektywę.
Uh, first of all, is uh, using the space environment by operators in a responsible manner uh, to providing inter alia space uh, traffic management best practices.
Po pierwsze, wykorzystanie środowiska przestrzeni kosmicznej przez operatorów w sposób odpowiedzialny, aby stworzyć najlepsze praktyki dotyczące zarządzania ruchem w przestrzeni kosmicznej.
And the second perspective that was uh, on the previous panel is uh, connected with the space solution, which can actually um, have an influence in monitoring and implementation of almost all space uh, sustainable development goals.
I druga, drugi aspekt, który prezentowany na panelu, to jest stworzenie takich rozwiązań, które będzie miało wpływ na monitoring wszystkich
And we need to remember that the all nations benefit from responsible uh, use of space.
celi związanych z zrównoważonym rozwojem, z zrównoważonym wykorzystaniem przestrzeni kosmicznej.
Um, the concept of uh, long uh, of, um, of the Agenda for Sustainable uh, Development was uh, first uh, introduced in nineteen ninety, and then in two thousand fifteen, uh, seventeen sustainable goals were actually uh, presented.
Koncepcja Agendy dla zrównoważonego rozwoju została przedstawiona po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a następnie w dwa tysiące piętnastym roku określono siedemnaście celów rozwoju zrównoważonego.
And uh, here, um, the U N agenda uh, presents the universal goals. Uh, it's seventeen goals that need to uh, challenge the um, actually uh, environmental and uh, policies um, uh, problems that are in, uh, in, in the earth.
Były to cele uniwersalne, siedemnaście z nich, które przedstawiają problemy na Ziemi związane właśnie z kwestiami E S G.
And what we can do, mm, space technologies.
Co możemy zrobić przy użyciu technologii kosmicznych?
Uh, here the U N O S A, um, actually U N O S A initi-, initiative uh, present how we can use space technologies and space sector to uh, enhancement the S D Gs implementation.
Została przedstawiona inicjatywa dotycząca tego, w jaki
And for example, we have uh, no poverty by promoting space data, uh, zero hunger by improving food security and supporting the use of remote sensing for agriculture, quality education, offer free fellowships and opportunities to launch satellites, gender equality, empowering women in space, clean water and sanitation, using space for sustainability management of water.
możemy stosować, czy jest tutaj ileś celów, na przykład zapobieganie biedzie, zapobieganie głodowi, zapewnienie dobrego zdrowia i dobrostanu, jakościowa edukacja, równość płciowa, czysta woda i, i, i zrównoważone wykorzystanie wody,
Um, reduce inequalities by space technologies connect remote communities to um, service, education and work opportunities.
wsparcie przemysłu, innowacyjność.
Sustainable development, why we are caring about the sustainable development in outer space.
Zrównoważony rozwój. Dlaczego interesujemy się zrównoważonym rozwojem w przestrzeni kosmicznym?
The S D S in outer space definition was introduced in the U N uh, guidance for long-term uh, uh, for the long-term sustainability of outer space activities.
L T S, definicja L T S w przestrzeni kosmicznej została przedstawiona w wytycznych dla długoterminowego zrównoważ-, zrównoważonego rozwoju przestrzeni kosmicznej i jest to definiowane tak, a, aby było to umożliwienie działalności przestrzeni kosmicznej w nieokreślonej w czasie,
And actually, it's the ability to maintain the conduct of space activities in the defined into the future in a manner that realizes the objectives of equitable access to the benefits of the exploration and use of outer space for peaceful purposes in order to meet the needs of the present generations while preserving the outer space environment for future generations.
dla tak by sprostać potrzebom obecnym pokoleń i zachowaniem przestrzeni kosmicznej dla przyszłych pokoleń.
Um, these definitions refer to the Outer Space Treaty, to the fundamental of uh, space law, uh, which says about the equitable access to the benefits of the exploration and use of outer space.
Są to fundamenty prawa kosmicznego, które mówi o równym dostępie i zrównoważonym wykorzystaniu przestrzeni kosmicznym, wysyłanie coraz więcej satelit, satelitów do e,
Uh, providing uh, space technologies and sending much more uh, satellites into space actually endangering the fundamental principle of outer space treaty, which is equitable access to the outer space.
przestrzeni kosmicznej właśnie gwarantuje dostęp do e, przestrzeni kosmicznej, ale z racji ich ilości musimy zagwarantować ich zrównoważone wykorzystanie.
That's why the long-term sustainability needs to be implemented in a space activities. Here, why we need this concept, why we need to this approach.
Dlaczego potrzebna jest ta koncepcja? Dlaczego potrzebne jest ta, takie podejście?
You can see how many satellites have been already uh, put into the low um, orbit.
Widzimy, jak wiele satelit, satelitów zostało umieszczonych w nisko, przestrzeni niskoorbitalnej
Uh, and actually that's the, um, that's the chart with Uh, Starlink satellites, which are much more than one hundred kilograms.
Widzą Państwo wykres dla satelitów Starlink o masie powyżej stu kilogramów.
Here, the annual number of objects launched into space from two thousand ten, uh, rise, as you can see, more than two thousand objects into space.
Widzicie też wykres wykazujący wzrost do ponad do kilku tysięcy obiektów w przestrzeni kosmicznej w ostatnich latach.
We have a lot of collisions, breaks up, and explosions because of the, uh, crowded, uh, orbit.
Z powodu zatłoczenia orbity dochodzi do kolizji i eksplozji.
And as NASA uh, reported, orbital debris has already reached critical mass, and uh, there is a possibility of the Kessler syndrome, uh, which an experimental model has been already, uh, implemented, and it said that if the Kessler syndrome could appear, the, uh, cost for the economy would be almost two hundred billion.
Według raportu NASA ilość śmieci kosmicznych już osiągnęła wartość krytyczną. Został stworzony przez O E C D eksperymentalny model, który, na podstawie którego jeśli
Here there are some, uh, numbers that the, are regularly tracked by Space Surveillance Network.
w przypadku osiągnięcia syndromu Kesslera wartość
It's more about thirty, thirty-four thousand.
strat wyniesie ponad sto dziewięćdziesiąt jeden miliardów dolarów.
Uh, estimated number of breaks up and explosions is six hundred forty, and more than eleven thousand tons.
Mamy tutaj też dane dotyczące ton ilości śmieci na orbicie wynoszącej ponad jedenaście tysięcy ton.
That's the total mass of all space objects in the orbit. We need to understand that this, uh, orbital debris and space debris can create a lot of danger here on Earth, for example, by causing the closure of the Earth, um, airspace and somehow stop all of the, um, all of the aircraft, um, aircraft transport.
Więc powoduje to też niebezpieczeństwo dla Ziemi poprzez zamknięcie przestrzeni kosmicznej i uniemożliwienie
Uh, as Earth, outer space has limited absorption capacity.
transportu.
Um, here we have a destructive anti-satellite missile test.
Tutaj widzimy
We were actually and uh, experienced this, uh, destructive anti-satellite missile uh, test in two thousand twenty-one, uh, as well as we have a lot of, uh, close encounters between the, uh, numerous of satellites.
test niszczenia satelitów przeprowadzony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dochodziło do spotkań bliskiego stopnia między satelitami, stąd przeprowadzono tego typu test.
The global space economy is growing. That's why we need to implement a lot of instruments that are a legal character to prevent and mitigate, um, space debris and environment in outer space.
Globalna ekonomia w przestrzeni kosmicznej rośnie, dlatego też musimy właśnie zająć się uniknięciem, sposobem na oczyszczanie przestrzeni kosmicznej ze śmieci.
So actually, if we have legal instruments that can somehow um, prove our sustainability in outer space and that can help us to prevent and mitigate uh, the debris that we are creating. Uh, we have a fundamental uh, law, which is Outer Space Treaty, Liability Convention, Registration Conventions. However, when it comes to environmental uh, pollution, they are not saying that much about, uh, about the issues that we can implement. Uh, Liability Convention actually is, uh, um, is uh, referring, referring to the damages which are connected with the uh, person damages, property damages, but not the environmental damages. National space legislations, uh, which exist, uh, almost thirty of national space legislations already have been implemented, and countries trying to implement the measures and instruments to their national space legislations by their own to help uh, mitigation of space debris. And we have a lot of non-binding regulations as soft law, as a lot of guidelines that I will present uh, later. Uh, there are some um, concepts to implement the environmental law Into, uh, into outer space law to prevent the pollution of outer space.
Przestrzeni. Chcemy
Uh, however, a lot of researches are in progress.
zapobiegać zanieczyszczaniu przestrzeni kosmicznej.
So, um, from the commercial space industry and commercial space entities actually are responsible for creating uh, a lot of, um, a lot of uh, debris uh, in the space, uh, and actually um, the Earth and Space is the one of the initiatives that have been introduced is the Earth and Space Sustainability Initiative, uh, which was uh, implemented by U K Space Agency.
Komercyjny przemysł kosmiczny odpowiada za tworzenie zanieczyszczeń i za pozostawianie odpadów. Jedną z inicjatyw, które zostały wprowadzone, to inicjatywa
And they focused on a lot of uh, space sustainability principles that can be uh, guideline for other entities to somehow follow this, uh, follow this uh, concept.
zrównoważonego rozwoju Ziemi i kosmosu. Ona mówi o zasadach zrównoważonej gospodarki na Ziemi i w kosmosie, którymi należy, należy się kierować.
Here we can include the spacecraft design and manufacturing, launch and propulsion, space operation, disposal, space debris mitigation and remediation, dark and quiet skies, earth monitoring, resource management, as well as economic and environmental, social and governance criteria, finance, insurance, law and regulation.
Projektowanie i wytwarzanie obiektów, które poruszają się w przestrzeni kosmicznej, napęd i wypuszczanie ich w przestrzeń, operacje w przestrzeni, eliminowanie potem tych obiektów z przestrzeni, ubezpieczenia i zakres odpowiedzialności.
So, as I mentioned before, there are a lot of instruments that can improve the sustainable activities in outer space. And uh, these guidelines uh, are quite uh, broad one.
Jak powiedziałam, potrzebujemy bardziej szczegółowego prawa.
We have the long-term sustainability guidance, where the long-term sustainability definition was already implemented, space debris mitigation policy, space debris mitigation guidance, European Code of Conduct, which is not in force, and a lot of technical reports and standardizations.
Mamy wytyczne. Wytyczne długoterminowe z dwa tysiące dziewiętnastego, a także wytyczne, które dotyczą śmieci kosmicznych.
However, there is a huge difference between the standards.
Istnieje jednak ogromna różnica pomiędzy tymi standardami.
That's why when national space legislations refer to the international recognized standards, they not um, specify which actually standards should be used.
I dlatego międzynarodowe prawo, kiedy odnosi się do standardów, nie podaje, którego standardu należy używać.
So here, for example, we can see uh, the comparison between on-orbit breakup, for example, as I S O standard says that the probability of accidental breakup of spacecraft or launcher to orbital stage should be no greater than ten to two until the end of life.
Widzimy na przykład tutaj porównanie standardów I S O z pozostałymi. Prawdopodobieństwo wypadku
COPUOS Space Debris Mitigation Plan said that spacecraft and launcher to orbital stage should be designed to avoid failure models, which may lead to accidental breakups.
nie powinno być większe niż dziesięć do trzech aż do końca cyklu życia produktu.
And the I L R Space Debris Mitigation Guidance said that the potential for breakup during mission should be minimal.
Produktu. COPUOS plan mówi o innej definicji usterek modeli w odniesieniu do wypadków, a trzeci zestaw standardów traktuje je jeszcze inaczej.
It can cause a lot of problems when it comes to disposal in the future. Um, as I mentioned before, there is a long-term sustainability guideline that uh, somehow mentioned the uh, share, sharing as best practices in outer space between organizations, between the commercial entities, and somehow sharing the knowledge that they are obtaining between, uh, between the themselves.
Wytyczne L T S mówią nam o tym, że trzeba się dzielić najlepszymi praktykami. Dotyczy to firm, że powinny dzielić się między sobą wiedzą, którą zdobywają.
And the case study. Actually, there are a lot of uh, entities and companies which are introducing E S G, um, E S G From dual perspective.
Studium przypadku. Istnieje dużo firm, które wprowadzają E S G jako standard z podwójnej perspektywy.
First of all, from the perspective of uh, standard and reporting, and the second of all, to the operational um, act activities of the business by implementing a lot of measures of uh, mitigating and uh, remediating the space uh, debris in the outer space.
Po pierwsze, jeśli chodzi o standard raportowania, a po drugie, aktywności, które firma podejmuje. Mają one na celu minimalizowanie i też zapobieganie pozostawianiu śmieci w przestrzeni kosmicznej.
And that's the case where the first uh, fine for creating orbital debris can was imposed uh, two weeks ago, and that was the Telecommunication Commission, which is the one hundred fifty thousand fine to standard the liable to
Tutaj przypadek pierwszy, pierwszej kary finansowej nałożonej dwa tygodnie temu. Federalna Komisja Komunikacji Stanów Zjednoczonych ukarała grzywną stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów firmę.
So to conclude, the principle under Article first of outer space Treaty of equal access to space exploration is under threat because uh, the space is limited.
Przechodząc do wniosków. Należy zapewnić do, równy dostęp do eksploracji kosmosu.
We have a limited uh, capacity uh, in space.
Mamy ograniczone możliwości w kosmosie, dlatego potrzeba mówić o środowisko, o środowisku kosmosu.
That's why we need to care about uh, the outer space environment. Lack of coherent conditions necessary to prevent pollution causes the states decide on the adoption of the prevention and mitigation measures on the national level.
Należy e, zapobiegać zanieczyszczaniu kosmosu i to na poziomie krajowym, jak i międzynarodowym.
However, the softer legislation different themselves and about disputes in the future.
Prawa miękkie różnią się między sobą, co może być przedmiotem konfliktów w przedmiości, w przyszłości.
Space needs adoption of responsible practices for facilitating equitable access to space and maintaining responsible behavior in space toward issues such as plastic trash, space debris, and through the appropriate space governance framework.
Należy działać w sposób odpowiedzialny i praktyki muszą ułatwiać równy dostęp do kosmosu.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję Państwu.